Witam wszystkich cieplutko. Ogórki pięknie rosną i chcielibyśmy, żeby rosły zdrowo jak najdłużej. Jak o nie zadbać, czym opryskiwać, by nie chorowały? Dzisiaj chciałabym powiedzieć o całkowicie naturalnym, ekologicznym sposobie, który sprawdza się u mnie. Zapraszam do wysłuchania. Ogórki rosną różnie. Jednego roku są piękne, zielone, w innym od samego początku chorują. Jak im pomóc? Przekonałam się, że świetnym pomocnikiem w tej kwestii jest skrzyp polny. Zwykle go nie lubimy, <laughs> gdyż jest dość uciążliwym chwastem, ale dla nas, ekologicznych ogrodników, okazuje się niezwykle cenny. To źródło wielu witamin i minerałów. Jest ceniony ze względu na zawartość potasu, żelaza, manganu, saponiny, witaminy C, wapnia, fosforu i wielu, wielu innych składników. Poza tym jest źródłem krzemu, który zapewnia prawidłowe pobieranie składników pokarmowych, które niezbędne są do życia i rozwoju roślin. Wzmacnia ściany komórkowe, dzięki czemu rośliny są odporniejsze na uszkodzenia i ataki szkodników. Krzem zwiększa zdolność roślin do fotosyntezy. Kolejną zaletą jest to, że krzem zapobiega utracie wody, co jest cenne w czasie wysokich temperatur i suszy. I właśnie skrzyp jest źródłem krzemionki. Dlatego też jest tak cenny w ochronie ogórków. Gdzie możemy go spotkać? No, praktycznie wszędzie. Nie jest zbyt wymagający, więc urośnie nawet na piasku. Ja właśnie mam taką górkę niewykorzystanego piasku. Na nim mnóstwo skrzypu. Super, bo nie muszę tracić czasu na poszukiwania. Pamiętajmy, że do użytku nadaje się jedynie skrzyp polny. Można go pomylić ze skrzypem błotnym. Zanim więc zdecydujemy się na samodzielny zbiór, poczytajmy, porównajmy. Gdy nie mamy pewności, kupmy gotowy susz.
Krótko tylko podpowiem, że jeśli pędy choinkowe mają na górze pędy zarodnikowe, to czerwona lampka. Tak ma skrzyp błotny i takiego nie używamy do oprysków, gdyż jest on trujący. Skrzyp polny najpierw wypuszcza pędy zarodnikowe, które zanikają i pojawiają się tak zwane pędy choinkowe. Różnice są jeszcze widoczne w przekroju łodygi, ale to dla wytrawnego oka. Dlatego bądźmy ostrożni. Znamy już wspaniałe właściwości skrzypu, czas więc na przepis. W przepisach podaje się, że do przygotowania wywaru potrzebujemy półtora kilograma ziela lub dwieście gram suszu. Ja zbieram tyle skrzypu, by napełnić nim dziesięciolitrowy garnek. Ten koszyk to moja miarka. Gdy go napełnię, to będzie idealna ilość. Do przygotowania ziołowych wywarów używam gorszego garka, gdyż mogą go nieco zabarwić. Przekładam skrzyp, nieco go ubijam, by zmieścić go jak najwięcej. W sumie nie wiem, czy jest tu półtora kilograma ziela, ale taką ilość sprawdziłam i ona jest idealna. Staram się zmieścić jak najwięcej. Teraz zalewam wodą, tak by ziele skrzypu było całkowicie zanurzone. No już widzę, że wzięłam za mało wody. Jeszcze ją doleję, uzupełnię braki za chwilę. I tak w pełni zalany skrzyp odstawiamy na co najmniej dwanaście godzin, najlepiej na dwadzieścia cztery, ale nieraz z powodu braku czasu można skrócić ten czas do dwunastu godzin. Następnie gotujemy na wolnym ogniu przez godzinę. Czekamy, aż ostygnie, po czym rozcieńczamy w proporcjach jeden do pięciu, może być to nawet jeden do czterech, i opryskujemy ogórki. I nie tylko ogórki, gdyż wywar możemy wykorzystać do oprysków pomidorów, papryk, cukinii, dyni, selera, buraków. Możemy też opryskiwać drzewka owocowe, róże, kwiaty.
Takie naturalne opryski najlepiej działają, gdy zaczynamy je stosować, zanim pojawią się choroby. Zapobieganie chorobom jest lepsze niż ich leczenie. Opryski ze skrzypu warto zacząć jak najwcześniej. W zasadzie, gdy ogórki już wzejdą, możemy rozpocząć tak zwaną przeze mnie suplementację skrzypową. I tak w miarę wzrostu, tak gdzieś co dwa tygodnie pryskamy, podlewamy. Im sumienniej się do tego przyłożymy, tym zdrowsze będą nasze ogórki. A co jeśli przeoczyliśmy, zapomnieliśmy i ogórki zaczęły chorować? Spróbujmy opryskać skrzypem, gdyż może się okazać, że ogórki zaczną wypuszczać nowe, młode listki, później nowe ogóreczki i tak nieco przedłużymy żywotność ogórków. Oczywiście może się niestety okazać, że zrobiliśmy to nieco za późno i nie da się uratować ogórków, ale myślę, że warto walczyć do końca. Życzę wszystkim, by ogórki rosły jak najzdrowiej. Oprysk przygotowany ze skrzypu jest naturalny, ekologiczny, tani. Sprawi, że rośliny będą zdrowsze, odporniejsze. Pamiętajmy jednak, by zacząć je stosować jak najwcześniej. Zacznijmy robić to, gdy ogórki już wzejdą i bądźmy w tym systematyczni. Piszcie w komentarzach, jak idzie Wam uprawa ogórków. Z tego, co słyszę, to ten rok jest trudny, ale może ten skrzyp pomoże. Do usłyszenia, do następnego odcinka.